Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na Biznes Info, w Waszej ulubionej serii biznesu w prawdziwym życiu. Dzisiaj Kolejkowo. Zabiorę Was na wycieczkę, tak jak moje dzieci, do Kolejkowa, do miejsca, gdzie jest bardzo duża makieta, a tutaj a propos Warszawy, to jest pieszczoszek Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych. Ciekawy odcinek się szykuje, zapraszam do oglądania, łapka w górę. W przerwie świątecznej, ponieważ moje dzieci mają ponad 20 parę dni wolnych w ostatnich <laughs> dniach, więc musiałem gdzieś zagospodarować ten czas, więc zabrałem ich do Kolejkowa, żeby pokazać im makiety. No i ja też wiem, że Kolejkowo jest spółką notowaną na NewConnectie. Jest to bardzo mała spółka w tym momencie, jest to 80 zł za jedną akcję, kapitalizacja w okolicach 100 milionów złotych, generująca zysk. Bardzo atrakcyjnie w ogóle cenie, jeśli chodzi o analizę fundamentalną dla takich inwestorów, którzy lubią cenę do zysku, cenę do wartości księgowej, no to jest to atrakcyjna spółka. To jest taki pieszczoszek właśnie polskiej giełdy. Obecnie mamy 4 lokale i między innymi jest właśnie Warszawa, gdzie możemy zobaczyć bardzo fajne makiety lokalne. Czyli na przykład jak jesteście z okolic Warszawy, przyjeżdżacie do Warszawy, mieszkacie w Warszawie i idziecie do takiego Kolejkowa, zobaczycie tam makiety lokalne, czyli zobaczycie jakiś dworzec, jakąś górkę, jakieś cytadele, zobaczycie takie charakterystyczne miejsca dla Warszawy, żeby odczuć właśnie tą lokalność. I to jest ten przewaga rynkowa Kolejkowo, czyli nie idziesz po prostu na makiety patrzeć, jak jeżdżą pociągi, ale masz też zobaczyć na przykład swoją historię w danym miejscu. O, tutaj się całowałem z moją przyszłą żoną w tym <laughs> miejscu. Tutaj mieszkamy z tego dworca, jadę do pracy. I tego typu tutaj oddziaływania i te bodźce emocjonalne, bliskości mają być właśnie w tych makietach odwzorowane. Mamy na przykład zobaczyć tam polski Sejm, jak zobaczyć, jak wygląda, zobaczyć na przykład ludzika, który ma czerwone korale, żeby na przykład odwzorować panią Senyszyn, czy inne osoby, które noszą czerwone korale, czyli też jest taka bliskość tematyczna, aktualność tematyczna na podstawie wydarzeń bieżących, czy takich, które były bardzo charakterystyczne w ostatnich latach, które jak po prostu wejdziemy, o, kojarzę to. O, kojarzę to. Do tego oczywiście jest wiele różnych miejsc zautomatyzowanych, żebyśmy sobie zobaczyli, jak na przykład działa śluza wodna w Warszawie, więc takie bardzo ciekawe miejsca. Plus na przykład bardzo mi się podoba to, że w całym Kolejkowie jest taki system dnia i nocy, na przykład 9 minut trwa dzień, 4 minuty noc i mamy sobie zobaczyć, jaka jest różnica w danym miejscu właśnie nocą, czy właśnie w ciągu dnia. Nawet te same ludziki potrafią być oświetlone, te budynki potrafią być inaczej oświetlone. Plus na przykład w nocy na placu Zbawiciela jest taki system bardzo ciekawy, wodny. Jest imitacja burzy i leci deszcz na ulicę i to też bardzo ciekawie wygląda. Bilet na takie Kolejkowo jest od 30 do 50 zł.
W zależności od tego, to jest taki system jak z Ryanaira, czyli w zależności kiedy kupisz, to będzie albo taniej, albo drożej, w zależności od ruchu przewidywanego, czy to weekend, czy to dzień. Bardzo fajnym i charakterystyczną taką rzeczą i sądzę, że to jest taka przyszłościowa, czyli jak zwiększyć sprzedaż już całej makiety i na pewno w przyszłości będzie tego więcej, a mianowicie modele będą sprzedawane do korporacji, do innych klientów. Na przykład logo InPostu się pojawi, czy logo DHL pojawi się na busie, który jedzie, czy na przykład PESA, jak zrobi ten sukces przejęcia niemieckiego producenta tramwajów, to na przykład niech będzie logo PESA, czy ZTM-u, niech będą jakieś specyficzne marki typu McDonald's, żeby była makieta McDonald'sa. Więc ja sądzę, że w tę stronę też tutaj rozwój kolejkowo będzie, żeby zwiększyła się sprzedaż w przyszłości i zwiększały się po prostu przychody tej spółki. Mamy takie ciekawostki właśnie. Stworzenie miniaturowego budynku to długotrwały proces. Konieczne jest wykonanie dokumentacji, kilkuset fotografii oryginału, potem pozostaje ręczne wycinanie, skręcanie, szpachlowanie, szlifowanie, malowanie, okablowanie i gotowe. 3 godziny, roboczo godziny kosztuje wyrobienie jednej małej figurki. Dzięki drukowi 3D oczywiście ten proces będzie przyspieszony, redukuje się wtedy koszta, no ale to jednak jest ciężka praca. Jak już ta figurka zostanie stworzona, no to już ona będzie zarabiać pieniądze. Jest rozdawana taka ulotka dla dzieci przed wejściem. Oczywiście są tutaj ciekawostki i są takie wypisane rzeczy, które masz znaleźć jako dziecko. Policjanci, brainroty, były kilka Italian brainrotów, które dzieci mogły zobaczyć, więc też jest nacechowane, że my wiemy, co się dzieje wśród dzieci, jakie mają obecnie fazy, więc pewnie jakieś Minecrafty, jakieś Ninjago też tam będzie, więc to jest naprawdę dedykowane miejsce pod dzieci, żeby też no, widziały te rzeczy, o których gadają w przedszkolu czy w szkole. I ta ulotka też tu ma ciekawostki wypisane, na przykład ile jest pociągów czy wagonów w Warszawie, 17 pociągów, żebyście wiedzieli, czy 68 wagonów, 5023 figurek ludzi i zwierząt. To się oczywiście będzie zwiększać, ponieważ jest też dodany w ostatnich tygodniach. Ja wiem, że jest po świętach już, ale też taki był domek stworzony z piernika, więc pewnie ten domek z piernika zostanie przywrócony albo będzie już wystawą stałą w Warszawie. A jeszcze jak mówimy o dzieciach, to oczywiście przy samym wyjściu z Kolejkowo jest przejście przez sklep, więc klasyczny, klasyczny model takiej sprzedaży impulsywnej, żeby te dzieci wychodzące z tego Kolejkowa, tato, mamo, kupcie mi kolejkę, która jest akurat, jak tam widziałem, bardzo słabej jakości. Ta kolejka, która tam jest do kupienia, są gadżety, pluszaki, jakieś smyczki, głupoty wszystkie, które pewnie są ściągane z Chin, <laughs> chapeau bas, żeby jak największa marża była na tym, ale tak, ja akurat swoim dzieciom nic nie kupiłem. Ale to jest bardzo dobry model oczywiście na zwiększenie sprzedaży, zwiększenie przychodu z jednego klienta, który już do tego lokalu przyjdzie. Więc to jest naturalna rzecz, że się sprzedaje tym dzieciom przy wyjściu. Jakie są tutaj cele na przyszłość? Rozwinięcie się na kolejne lokale w całej Polsce? Być może. Być może ja trzymam kciuki za to, żeby Kolejkowo wyszło poza Polskę. Niech produkują figurki, wszystkie modele w Polsce w kosztach polskich, ale niech otwierają lokale w Berlinie, w Amsterdamie, w Paryżu i niech robią modele pod europejskie stolice i wtedy ta spółeczka naprawdę będzie bardzo atrakcyjna do kupienia. Więc napiszcie w komentarzu, czy byliście w Kolejkowo, czy to w Warszawie, czy we Wrocławiu, czy w jakiejś innej lokalizacji. No i dawajcie znać, jakie spółki, jakie biznesy mamy odwiedzić w następnym odcinku Biznesu w Prawdziwym Życiu. Do zobaczenia i pamiętajcie o łapce w górę, komentarzach i udostępnieniach. Cześć!